O czym dzisiaj piszą gazety. Zacznijmy od tajnych więzień CIA w Polsce. Sprawa wraca jak bumerang i prawdopodobnie będzie tak, dopóki ktoś nie postawi wreszcie kropki nad i. Condoleezza Rice, a także polskie oficjalne władze zaprzeczają, a tymczasem eksperci z organizacji Human Rights Watch są przekonani i mają na to dowody, że Polska była główną bazą przesłuchań CIA w Europie. Rumunia pełniła bardziej funkcję punktu przerzutowego pojmanych więźniów. A odpowiedź na pytanie, czy te więzienia w Polsce były, czy nie, to jeden z ważnych fundamentów naszego bezpieczeństwa. Dziś Sejm ma wybrać nowego prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. O tym pisze m.in. Gazeta Wyborcza. Prawie na pewno zostanie nim Janusz Kurtyka, szef krakowskiego oddziału Instytutu. Poprą go największe kluby PiS, Platforma, LPR i PSL. O kandydaturze Kurtyki negatywnie wypowiadał się jeszcze podczas kampanii prezydenckiej Lech Kaczyński. Zarzucał mu, że w nieczysty sposób został kandydatem na prezesa, bo właśnie z krakowskiego Instytutu, którego Kurtyka był szefem, wypłynęły materiały kompromitujące jego najgroźniejszego konkurenta, czyli Andrzeja Przewoźnika. PiS nie chciał też Kurtyki, ponieważ uchodził on za osobę blisko związaną z jednym z liderów Platformy, Janem Rokitą. Co więc się stało, że teraz liderzy Prawa i Sprawiedliwości zmienili zdanie o prezesie z Krakowa? O tym proszę czytać w Gazecie Wyborczej. Gazeta Wyborcza tak.